Hej, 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 siema wszystkim, tu kamruz. Witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Hearthstone, gramy w Brawla, ale nie gramy przeciwko randomom, gramy przeciwko dum dum dum, witaj.
Siema. Cześć.
MKR. <laughs> Tak.
Ale to ja ci powiem, że wszyscy wiedzieli, że to ze mną, bo w odcinku pewnie jest tytuł i na miniaturce i w ogóle.
Oj tam, oj tam, psujesz klimat, MKR, psujesz klimat. A tak by the way...
Oj.
O, dobrze mu powiedziałem, nie? Powiedzcie w komentarzach, jak mu dobrze powiedziałem, ale pomijając to, był przed tym odcinkiem jeszcze jeden. Dokładnie dzień wcześniej, o tej samej godzinie pojawił się ten sam pojedynek z tym samym brawlem u MKR-a. Więc, moi drodzy, klikać, klikać ten obrazek, który wam teraz wyskoczył, subskrybować i oglądać. Zapraszam.
Polecam, bo te Deadwingi i Anivie są bardzo fajne.
<laughs> Tak, było śmiesznie. No dobra, to żeby była różnorodność, wezmę może...
Proszę bardzo, ale nie było śmiesznie. Z mojej perspektywy to raczej było tragicznie.
No z twojej to... O, nie spoilujemy, nie? O, sami ocenicie.
No dobrze, no dobrze.
Dobra.
Jaina Proudmoore!
Mi się jeszcze ładuje. Mam bardzo szybki komputer. O!
A ja już widzę karty na rączce.
O!
Kurde, i nie mam samych kart za jeden wreszcie. Hooray!
<laughs> O mój Boże, to podejście! This gonna be good, oh yes!
To nie brzmi zbyt radośnie, jak dla mnie.
<laughs> No to zależy jeszcze, jakie mam karty w swoim deku, ale może być śmiesznie.
Leper Gnom. No dobrze, no. Nie ma tragedii.
Czekam na Elven Archera.
No nie mam. Niestety nie mam takich dobrych kart.
No to lecimy dalej. Może mam jakiś fajny sekret w deku, byłoby fajnie. Mad Scientist to bardzo zbalansowana karta, nie uważasz, MKR?
Tak, bardzo zbalansowana, szczególnie uwaga. No ja mam tylko niestety Bear Trapa, jeżeli chodzi o sekrety, więc tego zagram.
To może boleć. Zróbmy najpierw tak. A!
Ale ci oszukałem, że
A!
niedźwiedzia pułapka! Że co kurwa?
O, to... <laughs> Nie ma to jak karty podchodzące pod curve, nie uważasz? O, bardzo fajny sekret.
No. Ja mogę powiedzieć, że mi też podchodzą pod curve, tylko tak nie do końca jestem pewien, czy chcę takie karty.
No, co ci powiem, że... Chyba jestem zmuszony zrobić coś takiego.
A nie mogłeś tym potworem? Halo?
Czemu?
Od razu Hero Powerem? Co kto to widział?
Aj tam. Zostawmy...
No dobrze.
Co? <laughs> Nie ma.
No dobra, no to jak nie ma, to kurde zagramy se Korragera.
Skontrowałem.
To jest w ogóle ognisty furiat.
Ognisty furiat. Och nie, to jest ognisty furiat. Co ja zrobię?
Raz w życiu zagrałem go w formie 7 na 7. A jak go za pierwszym razem zacząłem, stwierdziłem, ja pierdolę, jaka dobra karta.
Serio?
No.
Okej. No cóż, ja od początku uważam, że to jest kupa. Biorąc pod uwagę, jakie karty dostał inny Hunter. Patrz, Quickshot. Znaczy, no wtedy już Face Hunterzy byli popularni, to może dlatego. Ale w sumie na jakąś kontrolkę. Nie, na kontrolkę. No, o czym ja? Nie, a, skończ temat, dobra. Co ja mogę zrobić? Zrobię coś takiego.
Na kontrolkę jest dobry, bo można go zagrać 7 na 7, a później dać mu tauta. Hehe.
Chłe, chłe, chłe. Z karty, którą masz w łapie. Dobra, zróbmy coś takiego.
O jaki grid! Jak nieładnie!
Gram przeciwko Hunterowi, no to face is the place.
No dobra, no, zabiję ją. Nie będę kombinował, bo jeszcze przegram. Ale żeby nie było, miałem opcję zrobić inaczej.
A. Nie mogę atakować w twarz. To jest cheat. Taunt is cheating, pamiętaj MKR. Jaki przykład dajesz swoim widzom?
Taunt is good, not cheating. Fuck off. Do końca jestem pewien, że to ma sens, ale będzie, że zaatakujemy. No ty
<laughs>
Kuncwocie jeden.
Ej, w sumie to jest bestia. No, to jest bestia. Już myślałem nad twarzą, ale chyba tym razem zagram bezpieczniej. Ta owca może być nieprzewidywalna w przypadku Huntera. Już się parę razy przekonałem, zwłaszcza że teraz wyszła ta karta za 5 many 3 na 3. Boże, jak to jest przegięte gówno. O nie! W twarz! Jak ty grasz tym Hunterem? Tak nie wolno. What the fuck?
Ja gram bezpiecznie, ja jestem bezpieczny, kurde.
Jak można?
Co to kurwa ma być?
You shall not pass!
Chamstwo.
Haha.
To rozumiem, że tak nie mogę zrobić.
<laughs> Chyba nie. <laughs> Było opłacalne, że...
A tak?
A.
Tak też nie mogę.
Pierwsza w życiu ta karta mi się przydała. Uj, spellstopper.
No dobra, no to... To mogę powiedzieć, no zagramy tak i zagramy też tak.
Ło. Chore place'y.
No powiedzmy. Trochę zjebałem, bo w sumie mogłem strzelić jeszcze w tą gnomkę całą. Ale niech będzie bez strzału.
Haha.
Ja ci zaraz dam haha.
Gdybym tylko miał jeszcze broń.
Gdybym był tam, a nie tu. Gdybym coś tam.
Ej, co jest? Tak nie wolno.
In your face, dude. 9 tury nie żyjesz. Hehehe.
Hey mate, stop.
Ej, ale chwilę, moment, nie za dużo tu tego na stole?
Czy ja wiem? Mi odpowiada. Możesz atakować w twarz, śmiało. <laughs> Wiem, że kusi, jesteś hunterem.
Zastanawiam się.
Suddenly drugi King Crash i Arcane Shot. Tak. To jest w sumie realne. Raz trafiłem trzech Tyrionów, grając paladynem na tym brawlu. Było zabawnie.
Trochę słabo. Ale dobra.
Wow! Okej.
Zrobimy tak. Zobaczymy, co się stanie. Mam majordomusa. Trochę martwi mnie to, że twoje Arkan Missile mogą zabić mnie po moim majordomusie.
I teraz pytanie, co zrobić? Na pełnej.
Mówisz, że greedy, tak?
No tak troszkę.
No dobrze, no to jak greedy, to ja dobiorę kartę.
O, okej.
I na co mi to?
W sumie dwa obrażenia i odrobinę szczęścia. Okej.
Kurwa. Nie było odrobiny szczęścia.
No zawsze możesz się wymienić. <laughs>
No kurwa, znowu przegrałem.
Wiesz, możesz wyczyścić stół. O, sekret. Skoro grasz Ragnarosa...
Jak wyczyszczę stół, to dam ci 9 damage'u do ręki, to mnie zabijesz. Jak nie wyczyszczę, to i tak mnie zabijesz.
To czy... Dobrze wiedzieć, że to nie jest free trap.
Ech.
No dobra, w takim razie.
To counter spell.
Psium, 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 psium.
Może nie trafisz.
GG. Dobra. Jeszcze jedną gierkę chyba sobie pykniemy. Teraz pytanie, kogo by tutaj wziąć? Kto będzie idealny na ostatnią grę? Chyba wiem. Chyba wiem.
Mnie obojętne, bo ja i tak przegrywam wszystkim.
<laughs>
Już mi kutas opadł normalnie z wrażenia.
Oj tam.
Aż sobie chyba zjem knopersa! Świetnego batonika mleczno-orzechowego, kruchego na śniadanie. I wcale mi nie płacą, żebym to powiedział.
To dobrze. Dobrze, że jesteś uczciwy wobec swoich widzów. I że promujesz bardzo dobre batoniki, które są bardzo dobre.
I will fight with honor.
Haha.
The light shall bring victory.
No. Jestem uczciwy, no nie płacą mi niestety.
No. Dlatego mów.
Wiem, żeby mi zapłacili, ale powiedzieli, panie, weź pan spierdalaj. Po co masz pan gadać o naszych knopersach? O, please.
Coś takiego. Dlatego mówię, no, nie okłamujesz swoich widzów, jesteś szczery i promujesz bardzo dobre batonik. O, ciekawe podejście. Znaczy chujowe, ale nawet nie jest takie złe. Ło!
Ja tam agro od pierwszej tury. Agro, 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 agro.
To ja wyrzucę tego stworka. Powiem ci, że twoje agro nawet mi trochę przeszkodziło.
To dobrze. Taki był plan.
Reporting for duty.
Graj.
Uuu.
Poza agro w pierwszej turze to już wiele nie mam na ręce, więc za chwilę zacznę płakać, że ta gra jest chujowa i zjebana.
Bardzo zbalansowana, nie wiem, o co ci chodzi. <laughs>
Ja też nie mam pojęcia.
Nie mam żadnych obiekcji co do wszystkich naszych meczy. O, ciekawie. Wow.
No jeszcze ta. Niech.
Tu.
O kurwa, cieniomantka.
Patrz jakie combo. Teraz mogę się wyleczyć. I nie!
I nara, nara, nara ziomuś. Lady of the Make i już kurwa cię nie ma.
Moje combo, nie! O, to jest ciekawe podejście.
Sometimes I'm reluctant.
Bardzo chujowe, ale it's something.
No lepsze to niż nic. A czemu tylko jeden atak, a nie dwa?
No czemu miałbym? Niech sobie jeszcze pożyje. Ładnie wygląda. I ma fajny miecz. Ja lubię fajne miecze.
Okej, dobra, spokojnie wnikam.
Ma duży, fajny miecz.
Reporting for duty.
A no ma. I jest ruda.
O, ciekawe, to jest ciekawe podejście. Hej!
No dobra.
Ready, sir.
Niech ci będzie.
Puh, co teraz zrobić? Hom. Hom, hom, hom.
Face is the place. Yo.
Okej.
Nie no, żartowałem.
<laughs> O nie!
You are not prepared!
True story.
O nie! Nie, co ja zrobię? Nie! Nie!
Zakładam Shadow Word Deatha, ale no nie jestem pewien.
O mój Boże, co ja mogę zrobić w tej sytuacji? No nie wiem, może to...
I've got the beast in my sight.
Wspaniale!
<laughs>
Kurwa, to po prostu wspaniale. Zaraz się tu chyba popłaczę. Do...
Ze szczęścia.
Ja pierdolę.
<laughs>
Jakie te bójki są fajne, kurwa, i szczęśliwe i...
Mi się podobają, to jest najlepszy brawl, wszystkim to mówię. Nie rozumiem, czemu innym się nie podoba. O!
Ja też nie.
Jakie te bójki są niesprawiedliwe, o mój Boże. Dobra.
Shall we put a kink in their
O nie, nie mogę się teraz wyleczyć.
No nie możesz.
Och nie, to zrobię coś takiego. O, value!
No za dwa many wskrzesiłeś dwa many, więc...
Uważaj, Mimiron zaraz się zmieni w Voltrona. To jest bardzo niebezpieczna karta.
Ta, no, cool, elo, pozdro. Dobra, jebać, jolo.
O nie!
O tak.
Tak się nie godzi.
Nie będzie żadnych, kurde, innych. Serio?
Place is the place.
Dobra, niech będzie. No dobrze, no to zrobimy tak.
Okej.
Jest removal za 6 many na jedną kreaturę.
Au, to boli.
Jest removal na drugą i go. I już tutaj nic się nie zostało.
Jaki ten brawl jest niesprawiedliwy.
A tam dupa, sprawiedliwy w chuj.
No nie!
No tak.
Szkoda, że tamten murok mi nie przeżył.
No dobra. To patrz, ja teraz robię tak, że z tego mi wypada ta typiara do Priesta, co przyzywa losową legendę.
Okej, ufam, wierzę. Tak będzie. No!
Prawie.
Prawie.
Wciąż jednak coś bolesne.
No, niech będzie. Może wreszcie uda mi się coś wygrać. Fajnie by było. Już trochę odwykłem od tego, jak się wygrywa.
Całkiem przyjemne uczucie. O!
The shadow engulfs us.
Serio.
<laughs>
Kurwa, jeszcze umrę zaraz.
Dobra, Mogor, spisz się. Liczę na ciebie. O! Sorry. <laughs> No nie, nie mogę rzucić teraz Deathwinga. Fuck.
No i lipa! A tu je teraz Deathwing z góry.
Ja bym wyłączył nagrywanie w tym momencie.
Dupa, jakbyś tego nie wrzucił, to bym cię znalazł i zabił. To byłby ten jedyny szczęśliwy, jedyny szczęśliwy, jedyny... Co to kurwa jest?
Spisz się, Mogor, proszę, spisz się. <laughs> No nie jest to Deathwing. Nie, nie silensuj. O, już myślałem. Dobra, Mogor walni w twarz. Kurw.
Nara! Nie ma żadnej twarzy.
Dobra.
Zaraz będzie Holy Fire pewnie.
A teraz poproszę za dwie many 5 damage'a. Ej, nie mogę się leczyć.
Możesz. Ja ci tam nie bronię.
Chyba jestem martwy.
Nie, dasz radę. Musisz uwierzyć w siebie, jak uwierzył Tommy Lee Jones w Ściganym.
W sumie tak, to ma sens. Czy jestem... Mam realną szansę to przeżyć? 8, 9, 10... Nie! Nie! Nie mam realnych szans tego przeżyć. To jest niesprawiedliwe. Masz, czyń honory.
Może być. Da, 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 da.
Ło!
Da, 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 da. Jaki cham.
<laughs>
Ja pierdolę, nawet się zabić nie pozwoli, no Boże jedyny.
Dziękuję wszystkim za uwagę.
Yes! Wygrałem!
Wygrał!
Finally!
Finałowy pojedynek wygrał MKR. Gratulacje dla niego.
I cały ten mecz też ja wygrałem, bo te poprzednie rozdania spotkania to była rozgrzewka, a to był ten pojedynek, który się liczył. I tutaj graliśmy o najlepszego gracza w Polsce na HS-ie i w ogóle.
<laughs>
I ja dostałem tą oto nagrodę, ten oto tytuł. Ja jestem the best.
Mentalnie MKR wygrał cały pojedynek. Gratulacje. Zapraszam na jego kanał dzień wcześniej, o tej samej godzinie, ale to w sumie nie jest istotne. Ważne, że jest odcinek z poprzednimi pojedynkami naszymi. Jest dużo śmiechu.
Bardzo dużo śmiechu, polecam wam.
Przepraszam bardzo, z tego co pamiętam, to jest bardzo dużo płaczu raczej.
<laughs>
Przynajmniej z mojej perspektywy.
Jak słyszycie, odcinek na pewno będzie ciekawy. Zapraszam do obejrzenia i do subskrypcji. Trzymajcie się na ten moment. Byłem z wami ja, był z wami MKR.
Nara, pozdro, 600 elo, 0 serdeczne, 07. Yo.
Bye, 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 trzymajcie się, pa pa.